Cześć! Witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj rozwiążę dwa zadania z wyznaczania stałej równowagi chemicznej. Jeśli nie wiecie, czym ona jest, to zapraszam do mojego filmiku, w której tłumaczę to zagadnienie. Link w prawym górnym rogu. Zapraszam do oglądania. Treść zadania pierwszego brzmi: mieszaninę 2,94 mola jodu i 8,1 mola wodoru ogrzewano w temperaturze 721 kelwinów do osiągnięcia równowagi w fazie gazowej. Stwierdzono, że powstało 5,64 mola jodowodoru. Oblicz stałą równowagi K tworzenia jodowodoru. Ok, treść przeczytana, zadanie wydaje się skomplikowane, ale jest tak naprawdę banalnie proste. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić i w statyce, i w kinetyce, i w stężeniach, i w stechiometrii, napisać równanie reakcji. Czytamy, że jest to mieszanina jodu i wodoru. Piszemy więc jod plus wodór, no i daje nam jodowodór, tak jak mamy w treści zadania, czyli 2HI. W treści zadania jest napisane, że jest to reakcja równowagowa, ponieważ jest tutaj osiągnięcie stanu równowagi. Czyli musimy zapisać strzałki w dwie strony. Następnie, po napisaniu równania reakcji, musimy sprawdzić, w jakiej fazie są substraty i produkty. Bo jak wiemy z filmiku o stałej równowagi, że ciał stałych nie uwzględniamy, ponieważ zakładamy, że ich stężenie jest równe 1 mol na decymetr sześcienny. Tutaj widzimy, że jest to reakcja homogeniczna, czyli wszystkie związki biorące udział w reakcji są w tej samej fazie, w tym przypadku gazowej, czyli uwzględniamy wszystkie związki. Napiszmy to sobie, że jest to reakcja homogeniczna. Mamy obliczyć stałą równowagi, więc napiszmy sobie wyrażenie na nią. Czyli stała równowagi to, jak przypominam, był stosunek stężeń produktów do stężeń substratów. I każde z tych stężeń jest podniesione do potęgi, jaki wskazuje na to współczynnik stechiometryczny stojący przed tym związkiem. Czyli na przykład przed I2 stoi 1, 1 wiadomo nie piszemy, ale napiszę tutaj, żeby było to widać. Przed wodorem tak samo, no i przed HI stoi dwójka. Więc będzie to stężenie HI do potęgi drugiej, ponieważ stoi dwójka przed HI, przez stężenie I2 razy stężenie H2 do potęg pierwszych. Jeśli nie wiecie, jak obliczać, czy jak napisać stałą równowagi, zapraszam do mojego filmiku o niej, link w prawym górnym rogu. Musimy teraz założyć, że jest to zamknięte naczynie o stałej objętości, czyli objętość jest konstans, no i napiszmy sobie, że temperatura też jest konstans, bo 721 kelwinów. Dlatego musimy założyć, że objętość jest konstans, bo inaczej stężenia by się nam zmieniały. Sprzedam wam teraz taki trik.
Możemy w określonym przypadku zastąpić stężenia liczbą moli, ale spełnione muszą być dwa warunki. Objętość musi być stała, czyli jest, czyli warunek spełniony, bo jest konstans, czyli stała. Oraz sumaryczna liczba potęg w wyrażeniu musi być taka sama, bo objętość musi się skrócić. Dla ciekawskich wyprowadzę to za momencik. Sprawdźmy tylko, czy sumaryczna liczba potęg się zgadza. W liczniku mamy 2, a w mianowniku mamy 1 plus 1, czyli też 2. Czyli się zgadza. Czyli możemy sobie zapisać, że stała równowagi jest to stosunek liczby moli HI podniesiony do potęgi drugiej do liczby moli jodowodoru razy liczby moli wodoru. Ułatwi nam to bardzo sprawę, ponieważ nie mamy tutaj podanej objętości, ale mamy za to podane liczby moli. No i teraz co zrobić? W treści zadania widzimy, że zmieszaliśmy tyle i tyle moli, czyli są to ilości początkowe oraz że powstało 5,64 mola jodowodoru. A w wyrażeniu na stałą równowagi musimy mieć stężenia, czy tam w tym przypadku liczby moli, równowagowe. Nie możemy podstawić liczby moli początkowych, bo po zmieszaniu ich ubędzie, czyli musimy podstawić to, co się wytworzy. Polecam tutaj ułożyć tabelkę, ponieważ jest to najprostszy sposób na wyliczenie tego. Wpisujemy tam wszystkie reagenty oraz uwzględniamy liczbę moli na początku, zmianę liczby moli oraz liczbę moli w stanie równowagi. Ja ją narysuję i już do Was wracam. Może nie jest najpiękniejsza, ale na potrzeby zadania wystarczy. Wpisujemy teraz wszystkie reagenty, czyli jod, wodór oraz jodowodór. I wpisujemy następnie liczbę moli na początku, zmianę liczby moli oraz liczbę moli w stanie równowagi. No i uzupełniamy tabelkę. Liczba moli jodu na początku to jest 2,94. Liczba moli wodoru na początku to jest 8,1 mola. No i co jeszcze mamy? Mamy, że powstało 5,64 mola, czyli jest to liczba moli równowagowa. Zakładamy też, że jodowodoru na początku nie było, inaczej byśmy tego nie rozwiązali, no bo jest to produkt, czyli możemy wykonać takie założenie, czyli jest go 0. Następnie możemy już uzupełnić ostatnią kolumnę. Skoro na początku było 0, a liczba moli na końcu jest równa 5,64, to musiało przybyć 5,64. Zmianę liczby moli, czyli środkowy wiersz, uzupełniamy na podstawie stosunku stechiometrycznego reagentów. Jest on równy 1 do 1 do 2. Czyli skoro 5,64 to jest jakby druga część, to jeżeli podzielimy na 2, to będziemy mieli jedynkę. Czyli 5,64 na 2 to jest 2,82, czyli tyle przereagowało, no bo substratów ubywa, dlatego na minusie. I uzupełniamy już ostatnie poletka, czyli 2,94 minus 2,82 to jest 0,12, a 8,1 minus 2,82 to jest 5,28. Czyli już mamy liczby moli w stanie równowagi, więc wpisujemy je do wyrażenia. Czyli stała równowagi to jest, tak jak pisaliśmy, liczba moli jodowodoru podniesiona do kwadratu, czyli 5,64 do kwadratu przez liczbę moli jodu, czyli 0,12 razy liczbę moli wodoru, czyli 5,28. I po wyliczeniach na kalkulatorze jest to w przybliżeniu 50,2. Możemy jeszcze dodatkowo zauważyć, że stała równowagi w tym przypadku jest większa od 1. A gdy stała równowagi jest większa od 1, i tutaj nawet znacząco większa od 1, to możemy powiedzieć, że stała równowagi jest przesunięta w prawo na korzyść tworzenia produktów. Czyli po prostu produktów jest tutaj więcej, de facto produktu, czyli tego jodowodoru, niż substratów w stanie równowagi. Teraz wracamy do wyprowadzenia matematycznego, tak jak obiecałem. Napiszmy sobie jeszcze raz równanie na stałą równowagi. Jest to stosunek stężenia jodowodoru podniesiony do kwadratu przez stężenie wodoru razy stężenie jodu. No i teraz tak, stężenie jodowodoru możemy zapisać jako liczba moli jodowodoru przez objętość całego roztworu. Zgodnie ze wzorem, że stężenie to jest liczba moli przez objętość. Następnie stężenie wodoru to jest liczba moli wodoru przez objętość. I końcowo stężenie jodu to jest liczba moli jodu przez objętość. Teraz gdy podstawimy to wszystko do wyrażenia na stałą, będzie to taka długa kreska i liczba moli jodowodoru do objętości to do kwadratu, zgodnie z tym, przez stężenie wodoru, czyli tak jak tutaj napisaliśmy, liczba moli wodoru przez objętość i to już do potęgi pierwszej, razy liczba moli jodu do objętości. Teraz potęgujmy sobie stężenie jodowodoru. Będzie to liczba moli jodowodoru do drugiej przez objętość do drugiej przez liczba moli wodoru przez objętość razy liczba moli jodu przez objętość. Teraz widzimy, że tutaj nam się to skraca i otrzymujemy liczbę moli jodowodoru do drugiej przez liczbę moli wodoru razy liczbę moli jodu. Czyli stąd to się wzięło. Jak widzimy, to jest równe temu. Liczbowo oczywiście. Czyli to działa, tak? Tak jak powiedziałem. Tylko muszą być spełnione dwa warunki. Pierwszy z tych warunków to, że objętość musi być konstans, tak? Bo gdy objętość by nam się tutaj zmieniała, to wszystko by nam się zmieniało. Oraz drugi warunek, że sumaryczna liczba potęg w mianowniku musi być taka sama co w liczniku. No bo gdyby tutaj było 3, to tutaj byłoby do trzeciej, tutaj byłoby do trzeciej, tutaj do trzeciej, no i tutaj by się już nam nie zgodziło, bo by na górze zostało jedno V.
Czyli potęgi. Myślę, że to jest zrozumiałe. Idźmy do zadania drugiego. W zamkniętym reaktorze o stałej pojemności umieszczono N moli jodowodoru i utrzymywano stałą temperaturę. W reaktorze zachodziła reakcja rozkładu jodowodoru opisana równaniem. 2Hi daje nam H2 plus I2. Wszystko w stanie gazowym. Po ustaleniu się stanu równowagi stwierdzono, że rozkładowi uległo 16,7% początkowej liczby moli jodowodoru. Oblicz stężeniową stałą równowagi rozkładu jodowodoru w opisanych warunkach. Tutaj, jak możemy zauważyć, mamy tę samą reakcję, tylko w odwrotną stronę. Teraz nie jest synteza jodowodoru z pierwiastków, tylko rozkład jodowodoru na pierwiastki. I druga rzecz, którą musimy zauważyć, tutaj mamy już stężeniową stałą równowagi podać, czyli nie możemy już jakby korzystać z tego triku na liczbę moli. Przepiszmy sobie jeszcze raz równanie reakcji. Jest to 2Hi gazowe, daje nam, oczywiście dwie strzałki, bo to jest reakcja równowagowa, wodór w stanie gazowym oraz jod w stanie gazowym. Temperatura jest konstans, bo nic nie piszą, że się zmienia. Załóżmy teraz sobie, że liczba moli początkowa jodowodoru jest równa jakieś n. Oraz wiemy z treści zadania, że przereagowało 16,7% jodowodoru. I tak naprawdę to są wszystkie dane, które mamy. To w takim razie ułóżmy sobie ponownie tabelkę. Ja ją ułożę, żeby nie przeciągać odcinka i zaraz wracam. Ok, ułożona i wpisujemy. Liczba moli początkowa jodowodoru to N, no i H2 i I2 to są produkty, więc zakładamy, że 0. Teraz wiemy, że przereagowało 16,7% HI, zamieniając na ułamek jest to 0,167. Czyli wiemy, że początkowa liczba moli HI to jest N, czyli przereagowało 16,7% tego N, czyli odejmujemy 0,167 N. Teraz, zgodnie z tym, co powiedziałem, środkowy wiersz uzupełniamy w oparciu o stosunek stechiometryczny, czyli stosunek jest 2 do 1 do 1, czyli skoro znowu druga część to jest 0,167, to jak podzielimy to na 2, to otrzymamy 0,0835. Czyli w takim razie tutaj powstało 0,0835n i tutaj również 0,0835n. No i uzupełniamy. Tutaj jest 0,0835n, tutaj jest 0,0835n. Za małe zrobiłem, mi się nie mieszczę.
Tutaj jest 1 minus 0,0167, czyli jest to 0,833n. Piszemy sobie wyrażenie na stałą równowagi. Jest to w tym przypadku na odwrót, czyli stężenie wodoru razy stężenie jodu, bo przypominam, produkty do substratu. W tym przypadku mamy produkty wodór i jod, dlatego muszą być w liczniku. Przez stężenie jodowodoru do drugiej. No i uzupełniamy. Widzimy tutaj, że objętość jest konstans, tak? Nic nie piszą, że się zmienia, więc liczba moli liczbowo odpowiada stężeniu. Czyli będzie to 0,0835 n do kwadratu. Teraz już wyjaśnię, skąd się to wzięło. Oba mają tę samą wartość, czyli jeżeli pomnożymy, tutaj będzie 0,0835 i tutaj to samo, więc jedno razy drugie to jest do kwadratu, tak? Przez 0,833 n do kwadratu. I otrzymujemy z tego 0,007 n do kwadratu przez 0,7 n do kwadratu. N do kwadratu się nam skraca i otrzymujemy 0,01. To jest najlepszy sposób na rozwiązanie tego zadania, ale jest jeszcze i drugi sposób. Mianowicie, jeśli nie chcecie bawić się w takie podstawianie, bo chcecie mieć jakby na tacy wszystko, czyli wszystko wiadome, tylko tabelka, raz, ciach i działa. To możecie sobie założyć, że stężenie początkowe jest 1 mol na decymetr sześcienny. Oczywiście stężenie początkowe HI. No i tutaj macie już 1, nie macie żadnego N, no i uzupełniacie zgodnie z tym, co robiliśmy w zadaniu poprzednim. I to tyle na dziś, trochę się przeciągnął odcinek, no ale co ja zrobię? Czasami jak się rozgadam, to tak jest. Gdyby pojawiły się z waszej strony jakieś pytania czy wątpliwości, zachęcam gorąco do pisania w komentarzach lub na moim Discordzie, nazwa w opisie. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko!